Czy wiedzieliście o tym, że aspiryna początkowo miała być stosowana wyłącznie w reumatyzmie? A historia firmy Bayer jest bardzo fascynująca, ma swoje mroczne elementy, ale też momenty chwały. Nie można odjąć tej firmie tego, że zmieniła bieg historii farmacji, a dzisiaj opowiem Wam całą jej historię. Wszystko zaczęło się w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku, kiedy Friedrich Bayer oraz Joseph Westcott założyli razem firmę, która miała produkować wyłącznie barwniki. Jednak bardzo szybko ich zainteresowania zmieniły kierunek i zainteresowali się chemią medyczną. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku chemik Bayera Felix Hoffmann wynalazł aspirynę. Szukał leku dla ojca cierpiącego na reumatyzm i udało mu się właśnie opracować taką formę, która eliminowała problemy, które do tej pory wywoływały salicylany, ponieważ one były znane od wieków, jednak niestety powodowały bardzo dużo skutków ubocznych i jemu się udało wyeliminować właśnie te problemy. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku firma Bayer zaczęła produkować aspirynę w postaci proszku, a w tysiąc dziewięćset piętnastym zaczęła ją produkować w formie tabletek, które znamy do dzisiaj, i to się stało właśnie wielką rewolucją. Ale firma Bayer to nie tylko sukcesy. W czasie drugiej wojny światowej byli powiązani z ogromnym koncernem chemicznym, który był powiązany z reżimem nazistowskim. Produkowali oni leki, ale też substancje, które były wykorzystywane potem w tragicznych celach. Po wojnie firma Bayer została rozwiązana, a jej właściciele zostali osądzeni w procesach norymberskich. Jednak marka Bayer przetrwała i zaczęła jakby od nowa budować ponownie swój wizerunek. Po wojnie Bayer stracił prawo do nazwy aspirin w Wielkiej Brytanii i w U S A i zaczęła po prostu tak być nazywana substancja, jaką jest kwas acetylosalicylowy. Jednak mimo wszystko nie przerwali swoich badań, nie przerwali ym, podbijania świata farmacji i chemii, dalej trwali w swoich założeniach i rozwijali się cały czas na coraz większą skalę. Dziś Bayer jest jednym z największych koncernów farmaceutycznych na świecie, ale jego historia pokazuje, że nie każda firma ma tylko spektakularne sukcesy, ale też właśnie te mroczniejsze elementy, o których powinniśmy wiedzieć. Co sądzicie na ten temat? Czy ta firma powinna odbudować się i rzeczywiście być taką wielką potęgą? Czy powinniśmy pamiętać o historii? Czy ma to w ogóle jakiekolwiek znaczenie w obecnych czasach, patrząc na te wszystkie osiągnięcia, które mają, te leki, które wprowadzili i to wszystko, co tak naprawdę zyskaliśmy dzięki marce i dzięki im determinacji do tego, żeby jednak odbudować swoją markę i stać się tym wielkim gigantem przemysłu farmaceutycznego. Bayer to globalny gigant farmaceutyczny, który produkuje nie tylko aspirynę, ale też innowacyjne leki, których jest naprawdę cała masa na półkach w aptece, oraz produkty rolnicze.
Aspiryna zmieniła bieg historii. Jest to lek, który jest stosowany najczęściej na całym świecie. Jest to nazwa, którą tak naprawdę każdy z nas kojarzy. I jestem bardzo ciekawa, jak tam u Was. Czy jest to stały element apteczki, czy raczej się boicie tego leku? Możemy więcej sobie poopowiadać o jego zastosowaniach, o jego przeciwwskazaniach na jakimś innym filmie. Jestem po prostu ciekawa, czy stosujecie, stosowaliście, a może się bardzo boicie, bo wiem, że sporo pacjentów też się po prostu zwyczajnie obawia, bo narosły bardzo duże mity wokoło właśnie tej aspirynki.